Witajcie, zapraszam Was na spacer ze mną po parku. Nie dziwcie się, że ja tak cieszę się, że mogę pochodzić wśród zieleni, ponieważ ciągle siedziałam w domu i po prostu potrzebuję takiego oddechu. Dlatego postanowiłam skorzystać z pięknej pogody, z tego, że jest piękny wiosenny dzień. I jak widzicie, właśnie idę wśród drzew, które są obsypane kwiatami. Spójrzcie na nie. To naprawdę jest niesamowite. Tak bardzo potrzebowałam takiego wypoczynku, spojrzenia na piękne zielone drzewa i trawę. I zobaczcie, ile małych kwiatuszków tutaj kwitnie i tworzą przecudną łąkę. Naprawdę jest to piękne, tak chodzić sobie po takim miejscu. Spójrzcie na to drzewo. Zobaczcie, jestem w lasku. Idę sobie właśnie ścieżką i mam nadzieję, że da się tędy jakoś przejść bez ludzi. Chociaż to jest raczej mało możliwe. A teraz wchodzimy w krainę dmuchawców. To wygląda naprawdę malarsko. Nie wiem, czy tak jak mnie zachwycają Was te korony drzew na tle nieba, ale to wygląda tak pięknie. Naprawdę aż chciałoby się to malować. Bardzo lubię ten park. Słyszycie te ptaki, jak śpiewają. Ta ptasia muzyka naprawdę nastraja pozytywnie. I jeszcze te małe kwiatki, które gdzieś tutaj rosną, i dmuchawce. Naprawdę jest to niesamowite. Uwielbiam patrzeć na te drzewa. Usiadłam na chwilę na ławce, zobaczcie pole dmuchawców. To wygląda po prostu wspaniale. A ta alejka przed nami wygląda naprawdę tajemniczo, ale zdradzę Wam sekret. Na jej końcu można spotkać wiewiórki, dlatego idę w tamtym kierunku. Może jakąś spotkam.
Wracam już. Myślałam, że spotkam jakąś wiewiórkę, ale niestety zero wiewiórki. Zobaczcie. Lasek. Tutaj też. Tutaj fajnie się tak przejść. I właśnie pochodzić sobie w pobliżu lasku. Ale powiem szczerze, że to jest tyle ludzi, słuchajcie, że normalnie się nie da przejść. Że po prostu przez pięć sekund jesteście sami. Zobaczcie, jakie ładne drzewko za mną, kwitnące. A ja po prostu już wracam. Może tu będzie mniej ludzi. Ale to jest właśnie to, o czym ja wam mówiłam, że przejść się po takich zielonych miejscach i doświadczyć tej odpowiedzi relaksacyjnej, wiecie, tego się nie czuję w sumie. No ale... O, właśnie. Ale jak sobie tak chodzimy, to to po prostu na pewno powoduje, że się relaksujemy. Wiewiórka! Czekajcie. Wiewióreczka. O, jest, jest. Widzicie wiewióreczkę? Myślałam, że nie spotkam, ale super. Jest. I co ona zrobi z tym orzechem? Ona go je. Tak, ona go je, słuchajcie. Głodna była. Była głodna wiewióreczka. Będę jej przeszkadzać. Fajnie by było, jakby się dało powiększyć albo podejść. No chyba się nie da. Spróbuję, będę podchodzić bardzo powoli i może jej nie wystraszę. Ale zobaczcie, jak ślicznie je. Pięknie. Mam nadzieję, że jej smakuje ten orzeszek. Zbliżam się powoli i zobaczcie, nawet się nie przestraszyła. Piękna jest, ale taka bardzo, bardzo malutka.
Smaczny orzeszek? Smaczny. Zobaczcie, jakie ma łapeczki piękne. O, jak ona sobie to sprytnie wygryza z tej miseczki. <laughs> Wystraszyła się trochę. Ale zobaczcie, jak ona pięknie sobie trzyma taką miseczkę z łupinki orzecha i tak sobie ślicznie je. Świetna jest. Jedz sobie, wiewióreczko, jedz. O, coś ją spłoszyło, że orzeszek wygrywa. Musi go zjeść do końca, bez względu na to, czy jest bezpiecznie, czy nie. Ale przyspieszyła. No pięknie, pięknie. Już niedużo zostało. Zaraz obiadek będzie skończony. Taki mały orzeszek to chyba wystarczy wiewiórce. No i proszę bardzo. Nie porwała reszty. Ciekawe, gdzie ona, gdzie ona teraz jest. Bo ona gdzieś tutaj wskoczyła na to drzewo. Ale czy uda się ją zobaczyć? O, widzę ją, popatrzcie, tutaj między gałęziami siedzi na dole. Widzę rudą kitkę. O, jest ruda kitka tutaj, widzicie? Łebek jej wystawał. Ale teraz mi zginęła. Nie wiem, nie widzę jej. Gdzieś tu chyba jest. O, jest, jest, rusza się. Hop, no tak. I gdzieś już tam wskoczyła na górę. Gdzieś ona tam siedzi na tym drzewie. O, jest chyba. Nie, to cień. Nie wiem, gdzie jest, ale nie było jej widać. Ale poszła już w spokoju jest. Ale powiem wam, że jestem zachwycona tym faktem, że mi się udało. Ciekawe, gdzie ona tam sobie siedzi, gdzieś tam. No dobrze, słuchajcie, to już wracam, bo i tak chyba więcej wiewiórek nie nagram, ale jestem zadowolona, bo nigdy nie widziałam takiej jedzącej wiewiórki. Zawsze one po prostu brały te orzechy i gdzieś sobie tam zakopywały. A ta była naprawdę głodna i taka mała i chudziutka, może to była jeszcze młoda wiewióreczka.
W każdym razie ja wracam i mam nadzieję, że sobie tutaj właśnie przejdę tak w spokoju. Powiem wam, że już między tymi blokami jest mniej tych ludzi niż, niż po prostu w tym parku. W tym parku tylko rowery śmigają. Ciągle ktoś przejeżdża na wrotkorolkach, na wrotkach albo na tych hulajnogach i tak się ciężko idzie, że naprawdę po prostu <laughs> to nie jest taki wypoczynek, a jak się zobaczy wiewiórkę, to od razu właśnie myślę, że to jest to, ta odpowiedź relaksacyjna, której ja szukam. Zobaczcie, tu piękne krzewy, tu jakiś krzew wysoki. Taki nie wiem, czy wyjdzie. Czekajcie. Nie. Nie wyjdzie. Ale przeszłam się trochę. Myślę, że mi to dobrze zrobi, bo normalnie to ja bym siedziała po prostu, słuchajcie, teraz na szkoleniu i bym cały czas po prostu albo pracowała, albo była na szkoleniu. I tak bez przerwy. I tak przy tym komputerze cały czas, więc mam zmęczone bardzo oczy. A jak sobie patrzę na tą zieleń, to na pewno to bardzo dobrze zrobi. Właściwie nie wiem, dlaczego ja się nagrywam, zamiast mówić do was przodem. Tylko mam nadzieję, że mnie będzie słychać. Ale super, wreszcie jestem sama. Wreszcie nie ma tu nikogo. Dobrze. To w takim razie już się rozłączam. Chociaż właściwie tutaj no, można by przez chwilę ponagrywać. Tam za mną też jest piękny różowy krzew. A ja idę. Słuchajcie, misja skończona. Wiewiórka nakarmiona. Głodna, biedna wiewióreczka. Także mogę wracać. No dobrze. No słuchajcie, usiadłam na chwilę na ławce. Tu nikogo nie ma, <laughs> więc jest naprawdę fajnie. I tak sobie przez chwilę odpocznę. Sobie może by zdjąć maseczkę na chwilkę. I po prostu mieć kawałek vloga bez tej maski. Bo po prostu e, cały czas tak chodzić w tej masce to jest ciężko. Tu nikogo nie ma, więc się ani ja od nikogo nie zarażę, ani nikt ode mnie. Tam drzewa za mną. I widzicie, nie spodziewałam się, że spotkam wiewiórkę, bo już wracałam i myślałam, że nie będzie. A tu nagle przyszła, więc widocznie wyczuła, że mam te orzechy. Moje marzenie się spełniło, słuchajcie. Wiewiórka nie chodzi głodna.
Widzę tam takie ładnie kwitnące jakieś czerwone kwiaty. Chyba tam pójdę. Czekajcie, przesiądę się może na tą ławkę. Powiem wam, że tu jest ładniejszy widok. Zobaczymy. Zaraz. Nie wiem, czy ta ławka jest czysta. Nie wiem, gdzie jakieś mrówki tu chodzą. Nie, w tą stronę się nie da, bo jest po to słońce. Ale zobaczcie na to drzewo za mną. Powiem wam, że miło bez tej maseczki. Ale to już ludzie chodzą. To tu już chyba się tak nie da. O, tu można by. Tutaj by się chyba dało. Zobaczmy. Zobaczmy, czy by się dało. Nie. Nie wiem, co to za piękne drzewa, ale naprawdę to wygląda ładnie. Zobaczcie. Jak miło pochodzić po trawce. Może nie chodzę boso, tak jak inni, mówiąc o związku z naturą, ale zawsze przyjemnie się tak przejść. Dmuchawca. Dawno nie widziałam dmuchawca. No niestety, nie da się go zdmuchnąć. Muszę znaleźć jeszcze jeden. O, jest tutaj. Zobaczymy.
Okej, idę. Ja tędy przyszłam, nie widziałam tych drzew. Są naprawdę ładne. Mogę spokojnie wracać. Zobaczcie jeszcze tutaj, jakie ładne kwiatuszki. Moja mała podróż po parku dobiega końca. Naprawdę cieszę się, że spotkałam wiewiórkę. Nabrałam siły takiej wewnętrznej, zrelaksowałam się, a teraz jeszcze po drodze wstąpię sobie do Aldi, ponieważ chciałam zrobić malutkie zakupy. W Aldi pokażę Wam, co kupiłam. Taki filet z piersi indyka, serek mozzarella i tutaj zobaczcie, taki ciekawy serek twarogowy, półtłusty z migdałami i ananasem. Już go otworzyłam, o, coś takiego. To jest taka rolatka, przepyszny jest, słodki. Taki właśnie, można, aha, tutaj jest przód, o właśnie, można sobie go zjeść na deser. Jest już późno, ale zobaczcie, co sobie zrobiłam. Jeszcze kawę. Muszę mieć kawę jakoś. Wiem, jak bardzo dużo piję tej kawy. Patrząc na to, ile razy nagrywam i piję kawę, to sama zauważyłam, że jej piję za dużo. Ale zobaczcie, zrobiłam sobie tak. Chlebek bezglutenowy, okrągły i dałam ten serek, który Wam pokazywałam, z ananasem i migdałami i na to truskawkę. Ładnie to wygląda. <laughs> Takie ciastko sobie zrobiłam.
Także dzisiaj żegnam się z Wami takim smacznym akcentem. Było trochę relaksu, wiewiórka i trochę prozy życia w postaci zakupów. Mam nadzieję, że w tym tygodniu oprócz tego filmu uda mi się dodać jeszcze jeden, to zaglądajcie tak w połowie tygodnia. A teraz kończę już i do usłyszenia wkrótce.